Nie wiem, czy dam radę. Nigdy wcześniej nie udawałem jego głosu.
Tak ci się wydaje? Nie ma problemu, wszystko rozumiem, spokojnie. To może powiedz coś do mnie swoim zwykłym głosem.
Jasne, to potrafię. Co chcesz, żebym powiedział?
Powiedz, żegnajcie, bo jeśli nie zjem dzisiaj impali, to zjem dziwogona.
Wiesz co? <laughs> Jednak zmieniłem zdanie. Mógłbym poudawać głos Kiona. <laughs>
Hej, Impale! To ja, Kion! Przywódca Lwiej Straży! Hieny znowu są na Lwiej Ziemi, więc lepiej uciekajcie na złą ziemię! Impale! Na co jeszcze czekacie? Hieny zaraz tu będą! Uciekajcie na złą ziemię! W tej chwili!
Nie musisz mi powtarzać. Panika i ucieczka, panika i ucieczka.
Sio! Wiać! Już!
Ruszcie się, chłopcy! Obiad właśnie dotarł na nasze stoły.
Byłem przekonujący, prawda? Uwierzyłbyś, że nigdy wcześniej nie udawałem Kiona? Nieźle mi poszło, prawda? To mogę już lecieć? Zrobiłem to, o co prosiłeś.
Jeszcze nie. Chyba możesz nam się na coś przydać. Myślę, że zostaniesz z nami trochę dłużej.
Możesz przynajmniej przestać na mnie chuchać? Mam bardzo delikatne piórka.
Delikatne piórka.
Trochę tu cicho. Wygląda na to, że Tama dotrzymał słowa.
Janja, Cheesy i Changu się nie pojawili.
Panika i ucieczka, panika i ucieczka! Uciekajcie na złą ziemię! Teraz to jedyne bezpieczne miejsce.
Ło, co? Nie!
Skąd przyszedł ci do głowy taki pomysł?
Kion tak powiedział.
Nic takiego nie mówiłem.
Owszem, mówiłeś. Słyszałem, jak mówisz to impalom, a wszyscy dobrze wiedzą, że zebry mają najlepszy słuch na całej lwiej ziemi.
Zaraz, słyszałeś, jak Kion kazał uciekać na złą ziemię, a jednak nie uciekłeś.
Właśnie się tam wybieram, tylko nie do końca wiem, gdzie jest ta zła ziemia.
Zaczekaj, mówisz, że mnie słyszałeś, ale mnie nie widziałeś.
Tak, wierzę w to, co słyszę.
Chyba że w pobliżu jest dziwogon Tama.
Ale dlaczego Tama miałby kazać impalom uciekać na złą ziemię?
To raczej zachowanie w stylu Janji.
Może to była sprawka Janji i Tama.
Tama lubi trochę napsocić, ale myślisz, że pomógłby hienom?
Możliwe, że nie miał wyboru. Lwia straż za mną! Biegniemy na złą ziemię!
Chwila, moment. Myślałem, że mieliśmy się nie wybierać na złą ziemię.
Szybciej, panowie!
To było dziecinnie proste. Szkoda, że wcześniej nie sprawiłem sobie takiego dziwodzioba. Lepiej się do nas przyzwyczajaj, ptaszku, bo ja już nigdy cię nie wypuszczę.
<laughs> Słyszałeś go? Już nigdy się od nas nie uwolnisz. <laughs>
A dlaczego miałbym uciekać? Tutaj jest fantastycznie.
Tak! <laughs>